Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z Mega Kampanii. Dobrze pamiętacie, w poprzednim odcinku no zmagaliśmy się po raz kolejny z dosyć ciężkimi buntami. Na szczęście towarzysze udało nam się je okiełznać, choć ja się trochę towarzysze obawiam, gdyż ja widzę, że tutaj na mnie nadciąga coś mocnego, coś takiego, tak jak coś walnie, to po prostu, jak to walnie, po prostu towarzysze, to ja już się nie podniosę po tym, więc ja to już wolę robić towarzysze mobilizację, znaczy no mobilizację to ja się w sumie ciągle, ale tak już wolę dorekrutować kolejne moje jednostki, żebym mógł po prostu się jakoś przed tym wybronić. Więc to towarzysze na razie. Wyłączę moje wszystkie stworzone tutaj jednostki, które zrobiłem, na jakąś fajną jedną większą jednostkę. Przy okazji właśnie, czy tutaj się zbudował forcik? Tutaj się zbudował forcik, więc budujemy kolejny forcik. Ja towarzysze muszę mieć tutaj forty, żeby się bronić przed najeźdźcami. Nowogród nie może upaść, towarzysze. On nie upadnie. On nie może po prostu upaść, to jest niemożliwe, żeby on upadł teraz. Po tym, co go broni, to już nie. No tak, te 3000 pójdzie tutaj, te pójdzie tutaj, a jedne 3000 to mogę przydzielić w sumie do jakiejś innej armijki, żeby ona też coś miała. Bo tutaj samoloty są jakieś może? O właśnie, to jeszcze coś tu jest. Właśnie, co my tu mamy? W Hassanie mamy życzliwość po raz kolejny. Zobaczcie też, jak im się nie nudzi. Jak naprawdę im się nie nudzi, żeby... Im się tak bardzo im się nie nudzi, żeby nas wyrzucać z tej strefy wpływów. Właśnie, żebyśmy ich nie dodali. No zresztą wiecie, o co mi chodzi po prostu. Tak naprawdę, towarzysze, no... Dziwne, dziwne. A co my tutaj mamy? Kolejne doktryny, maksymalny poziom baz morskich, o właśnie. Tego potrzebowaliśmy. No te armijki sobie połączymy. O, i to jest chyba czołg. Dokładnie, to jest czołg, towarzysze. Czołgi zawsze się przydadzą. Czołgi zawsze będą przydatne. Wiedzcie to na pewno. O, bardzo ładny żołnierz radziecki. Zobaczcie, towarzysze, jak pięknie wygląda. Piękne umundurowanie, piękny karabin. Wszystko, co tylko... Wszystko oczywiście, co dusza zapragnie. Wszyściuteńko. Może towarzysze, gdzie to wybuchło? Gdzie ten bunt wybuchł? Tutaj wybuchł ten buncik. O, to już moje armiki się widzę nim będą zajmowały. <clears throat> Powoli, powoli, ale będą. No tutaj jeszcze dużo rzeczy będzie do tworzenia. W Europie tutaj może dragonów sobie, nie dragonów, tylko zwykłe strażników sobie stworzymy. I może utworzymy jeszcze piechotę. To sobie piechoty trochę zrobimy, tylko pewnie tutaj trzeba właśnie. I kolejne 200 jednostek będą tworzone. Jezu, nie mogę się towarzysze jakoś dzisiaj wysłowić. <clears throat> Kolejne 200 jednostek powstanie oczywiście. O, przy okazji, zawsze jestem ciekawy, jak to jest z tym długiem. Filipiny wzięły u nas pożyczkę na 600 funtów. I jej nie spłaciły. I Grenlandia. Grenlandia istnieje?
No zobaczcie, Grenlandia istnieje. Tego się nie spodziewałem, tak szczerze. USA, widzę, że ładnie rośnie w siłę USA. Pozdobywało dużo rzeczy. Tutaj w ogóle nie ma kultury, co ciekawe. Czemu? No kultur, chyba że to jest, nie wiem, coś, jakiś pewnie błąd konwertera zakładam. Nieważne, nieważne. Tutaj na szczęście posiadamy nadal nasze kolonie w Filipinach. I chociaż to proszę właśnie, możemy zrobić im towarzysze wojnę o spłatę długów, ale widzę, że tu partia faszystowska rządzi, co ciekawe. Rządzi w Niemczech. Liberałowie? Tak, liberałowie nadal tam rządzą. W Bułgarii faszyści wciąż. Cóż, no niech tak będzie, skoro tak lud sobie tego zażyczył u nich, bo u nich, z tego co pamiętam, to była demokracja. No niech tak będzie u nich. Sobie złączymy te trzy jednostki i to są chłopi, tak? Dokładnie. Ale tu widzę, że dużo rzeczy powstało. <clears throat> Idźcie do tej armii, bo ta armia... Nie, to jest chłopska armia. To nie chcemy tutaj brać jednostek. Zrobimy oddzielną armijkę po prostu dla nich. Tutaj się coś utworzyło? Nie. Port się jeszcze nie utworzył. Linię kolejową możemy rozbudować u nich też. No właśnie. Pięknie, pięknie. Kolejne jednostki niech tu dojdą. 18 tysięcy. Bardzo ładnie. Coś jeszcze? Tutaj w sumie można właśnie to dołączyć i chyba to też, tak? Dokładnie. Więc sobie to przyłączymy. <clears throat> No to towarzysze, będzie ciężko, żeby tu ulepszyć coś. W Bułgarii możemy ulepszyć sobie opinię naszą. I robimy to. Niepokoi mnie to, że tutaj znowu swoje łapska wcisnęła Arabia. Arabia strasznie wciska tu swoje łapska, co mi się bardzo nie podoba, towarzysze. Bardzo mi się to nie podoba. To bardzo, bardzo. To jest. Możemy sobie to połączyć. Nie, nie tak. O, idźcie na tą górkę i się tam złączcie. Będziecie dużo bardziej efektywni, jak będziecie razem. Idźcie, idźcie, tak, tak, tak. O, są tu razem. Super. O, i możecie sobie teraz iść na to. Dokładnie. Tutaj kolejne 3000 widzę powstały i nie tylko te trzy. O, zaznaczyła się ta armia? Nie zaznaczyła się, to dobrze, bo nie chciałem jej zaznaczać. Zobaczcie, zobaczcie, 300 milionów funtów. Nasza Rosja piękna. 300 milionów funtów. Czy to nie jest towarzysze piękne? Moglibyśmy dać wydatki socjalne, ale wiem, towarzysze, że ten kraj, on by umarł wtedy. On by umarł i on by już nie żył. Myślę, towarzysze, że ewentualnie możemy podatek zmniejszyć troszkę tutaj dla średnio zamożnych.
Myślę, że tak do tego poziomu mogę to zmniejszyć. Tak to właśnie wiecie, żeby po prostu ludziom się lepiej żyło u nas. Bo jednak to chcę, żeby moi ludzie żyli na dostatnim poziomie, żeby byli Rosjanami wszyscy. Właśnie, jak tam nasza kulturka? Mamy 23% Rosjan w naszym kraju. Najwięcej mamy Tatarów i czegoś tam jeszcze. Nie jestem do końca pewien czego. 11% mamy faszystów w kraju. To też dobrze w sumie. Nie faszystów, tylko komunistów, wybaczcie. Pomyłka. Dobrze, dobrze. Tutaj będziemy mieli kolejną 40-tysięczną armię. Aha, super. A co tu mamy? Tutaj możemy właśnie tę armię dołączyć i to mogę, co mogę tu zrobić? Tutaj sobie mogę do Nowogrodu wszystko dać. Nowogród musi być strzeżony jak najbardziej. To musi być taka forteca, że nikt tam nie przejdzie. Tam nikt nie może przejść. Nakazuję egzekucję. Oczywiście jak ktoś się nie słucha, to trzeba egzekutować. No, zrobić na nim egzekucję po prostu. Że sami rozumiecie, o co mi chodzi. Tutaj tak, wszystko się zrobiło. Możemy, tutaj są chłopi. Nie, to jest zwykła armia. To możemy właśnie tutaj dołączyć te jednostki. Będzie efektywniejsza na pewno tymi posiłkami. Tylko tutaj strasznie dużo widzę żołnierzy. Może dodam tutaj jakieś działo. Tak, żeby wiecie, było. Tysiące dział. O, tutaj samolocik. O, samolocik też się na pewno przyda tutaj. Nawet myślę, że tutaj się chyba przyda samolocik. Mamy tutaj coś. Wiatr, widzę ładnie. Skuteczność oblężenia 62%. Tutaj jest 0 skuteczność. Mam tu jakieś działo? Nie. Tak, to jest chyba ok, więc tutaj mogę dodać sobie strażników, widzę. Żeby było 50 jednostek. No właśnie. Czy w Gruzji możemy coś zdziałać? Możemy w Gruzji w Hasanie zadać, to tym lepiej. Będziemy tutaj przyjacielscy teraz. I zaraz sobie zdyskredytujemy może Niemcy. Tutaj sobie polepszymy opinię. Aha, już jesteśmy neutralni z tego co widzę. Dobrze. Dobrze, dobrze. Zapamiętam sobie. Powiem wam to właśnie, ja chyba naprawdę będę musiał niedługo powiedzieć wojnę Arabii. Bo ona ma 200 tutaj tylko tych jednostek. Czy ona umrze, jak ja na nią polecę później? A jakby może towarzysze wprowadzić tutaj komunizm? Co wy na to, towarzysze? Żeby komunizm wprowadzić tutaj. Chociaż ja nie wiem, czy ja bym chciał wprowadzić tutaj komunizm z jednego powodu, towarzysze. Tutaj są jednak liberałowie. Ale liberałowie niestety pomagają. Znaczy na szczęście nam właśnie pomagają, więc nie wiem, towarzysze, czy ja będę chciał tam wprowadzać komunizm. Nie chcę, czy ten, nie chcę, żeby... Nie wiem, czy chcę, żeby ten dobrobyt tam był. Że w strefie tutaj jest nasza... O, i tu w ogóle faszyści rządzą w Grecji, co ciekawe. Interesujące.
No cóż, nieważne. Nie o tym teraz. Właśnie, że tutaj trzeba przy okazji odtworzyć nam wszystkie fabryki. Trzeba tutaj poulepszać wszystko, co się tylko da, bo ludzie muszą to właśnie jednak gdzieś pracować. Sami rozumiecie. To nie wiem, czemu oni nie chcą dołączyć nigdzie. Nigdzie nie chcą pracować. Nie wiem, czy to jakiś błąd jest, czy co. Nie rozumiem tego troszkę. Powiem wam szczerze, nie rozumiem tego. W pewnym stopniu, no ale najwyraźniej tak trzeba. No najwyraźniej tak gra chce. Czy te w sumie tu możemy otworzyć kolejną armijkę? Co nam szkodzi, towarzysze? 40-tysięczną oczywiście, żeby nie było najgorzej. O właśnie. Tutaj będzie 12 tysięcy. Za chwilkę. Oho, 12 tysięcy i jeszcze takie kilkadziesiąt innych jednostek. Bo w Polsce nadal jest w Polsce dobroć. Widzę, że dobroć jest nadal w Polsce. Nie ma żadnych buncików, jest tam stabilnie. Naprawdę wysłałbym im pieniądze, ale szczerze nie wiem jak. Zainwestowałbym też u nich, ale też nie wiem szczerze jak. Więc mam problem. 9 punktów dyplomacji. Tylko pytanie, jak się robi punkty dyplomatyczne? Bo ja nie wiem troszkę, jak się robi te punkty dyplomatyczne. Ja muszę być z nimi w sojuszu, czy co? Frakcja komunistyczna. No to wiadomo, wiadomo. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ja widzę, że tu ładne po 3000 się zrobiło. Idźcie tutaj, do tej armii. No to proszę, myślę, że to już będzie chyba ten czas, kiedy będę mógł sobie odwołać moją mobilizację. Bo ona tutaj troszkę będzie nam, nie będzie nam za dużo jednak pomagała ta mobilizacja, a tak, towarzysze, no zregeneruje się wszystko i będzie ok. Zobaczmy, jak to wygląda właśnie po demobilizacji. Dobrze, tak szczerze to dobrze to wygląda, powiem wam. Połączę sobie może tą armię, tą dwudziestkę z inną dwudziestką. Powiem wam, że wygląda to naprawdę sensownie. Myślałem, że dużo gorzej będzie wyglądał stan naszej armii, a tu widzę, że jest fajnie. Właśnie, jak tam tutaj ten teren? Aha, widzę, że tutaj nam zamknęli ambasadę do 27, czyli calutki rok. No cóż, musimy jakoś tutaj przeżyć to. Nie będziemy mieli wpływów, ale to spokojnie, bo to właśnie będziemy mogli później zmniejszyć opinię, albo nawet usunąć ze strefy Niemców. Więc to jest dla nas bardzo ważna informacja, że będziemy mogli ich usunąć. My tutaj mamy, tu mamy kawalerię z tego co widzę. Aha. Dobra, weźmy liberał, bo oni i tak przecież nie będą w tej izbie wyższej i tak. To dla mnie nie ma różnicy, absolutnie, towarzysze. O właśnie, te 48, niech one idzie pomagać ludziom <clears throat> w dobroci. O, zobaczcie, nasze dzielne polskie czołgi pomagają tutaj niszczyć buntowników zdradzieckich, którzy chcą zniszczyć dobre imię Związku Radzieckiego.
A oni nam to pomagają. Oni nam pomagają. Dobrze, tutaj będziemy mieli 20 jednostek. Tutaj też... O nie! Trzeba pomóc naszym braciom w Gdańsku. Im tych buntowników, bo to jacy są buntownicy? <clears throat> Nie wiem. Szczerze nie wiem, ale nie obchodzi mnie to. I tak ich zniszczymy. Siła... Co jest tutaj? Siła ognia kontra mobilność. O właśnie. Mam tutaj, widzę, jakiś fajny czołg. Co my tutaj mamy? Piechotę zwykłą. Bardzo ładnie. Złączymy tutaj. O. Tutaj też sobie złączymy w Rydze. Myślę, że w Rydze będzie idealne miejsce. To wszystko. Dobrze. Ile mamy tych 3000 jednostek? Tutaj jest tego sporo. Na pewno możemy to tutaj połączyć. Tą dwunastkę na pewno będziemy mogli uzupełnić, towarzysze. <clears throat> No, dokładnie tak. Osiemnastka, super. No ja wiem, towarzysze, że to jest jednak trudny moment. No niestety zmusiły nas do tego bunty. Gdyby nie te bunty, zakładam, żeby nasza armia była w bardzo fajnym stanie. Byśmy teraz atakowali, zakładam, Bułgarię. No ale niestety, z racji tego, że towarzysze mieliśmy te bunty, no to tak się stało. No proszę bardzo, i nadal jesteśmy neutralni. Dobra. Ktoś inny tutaj będzie... Nie, w sumie nawet nie wiem, co mam powiedzieć na tą Arabię, bo to jest naprawdę taka żenada. <clears throat> Tutaj co mamy? Dyskredytacja do 26. Tak. Ulepszymy sobie opinię tutaj. Nie? I w Bułgarii może też... Nie, w Bułgarii nic nie zrobimy na razie. Jak bardzo byśmy się nie starali, to widzę, że nic nie zrobimy, bo zamknęli nam ambasadę po prostu. No cóż, no tak bywa czasem. Złączymy, o pięknie. To możemy tutaj zbufować. Możemy sobie tą 30 zbufować do lepszych tutaj rozmiarów. Tą 18 no też na pewno sobie zwiększymy do 20. Tą 20 połączymy sobie z tą 30. Będzie pewnie 50 tysięcy fajnych jednostek. No właśnie, tutaj sobie też te 50 tysięcy wyjmiemy, a te 40 tysięcy, albo nie, tą dwunastkę weźmiemy, która tutaj istnieje. Dobrze, tutaj tak, i Kijowa, wszyscy idźcie. Jak tam nasza Bułgaria? Może coś innego na przykład sobie zaatakujemy. Tylko co, Macedonię? Macedonia jest w strefie tutaj włoskiej, więc to też odpada. Arabia? Arabia widzę, że też ma tutaj dwa kraiki, więc też odpada.
W ogóle czego mamy malutko? Czemu oni mają tak dużo, powiedzcie mi, nawalone w ekonomii, a ja tak malutko? Trochę tego nie rozumiem do końca, towarzysze. Ja mam tak dobrze zbufowaną ekonomię. Jaki to jest ranking, powiedzcie mi? Jaki to jest ranking armii? To ma większą armię ode mnie. Z tego co widzę, no Włochy w sumie mają większą armię, to okej. Ale dalej. Dalej nie widzę. A, Niemcy mają ode mnie większą armię, to też faktycznie może być problematyczne. Niestety. Niestety, no musimy się odbudować, a to troszkę towarzysze jednak zajmie nam, no. Przynajmniej te kilkadziesiąt lat zajmie. To mogę być pewien. Zwiększyłbym tutaj możliwość, wiecie towarzysze, tych jednostek, ale nie wiem jak, żeby one się tworzyły, ale nie wiem jak zwiększyć prędkość tworzenia tych jednostek. A choć bardzo bym nawet chciał, ale nie wiem jak. O, widzę, że tutaj coś ruszyło ładnie. Na pewno oni muszą robić między sobą wojnę, to jest na 100% pewne, żeby się jakoś wzbić, muszą mieć między sobą wojnę. Ale to potrwa. Te kraje na pewno mają 3 razy więcej niż ja pieniędzy. Jak ja mam 300 milionów, to oni mają, nie wiem, miliard. Więc to też jest pewnego rodzaju minus, że jak im padnie armia, no to i tak sobie odrobią tak jak ja. Więc to też jest taka moja towarzysze zagwozdka, powiem wam. Musi być jakaś wielka wojna. To z kim? Trzeba jakoś naszczuć na siebie jednostki. Tylko jak? To jest pytanie jak. To jest pytanie właśnie towarzysze jak. Dobra, co my tu będziemy mieli? Na razie nic nie mamy, jeżeli chodzi o te jednostki. Inaczej, co my towarzysze możemy tutaj zaatakować? To też jest lepsze pytanie. <clears throat> Gruzję. Gruzję prawdopodobnie mają Niemcy. Dokładnie. Tak jak myślałem. Tu rządzą royaliści. Hassan. Hassan ma komunizm. Persja. Persja nie byłaby aż takim złym pomysłem, szczerze. Tu widzę, że nie... A nie, jest w strefie chińskiej. No to sobie też tu właśnie towarzysze nie zdziałam. I jeszcze bym mógł sobie poździałać. Zobaczmy sobie Hassan. Polepsz. Arabii sobie nie zmniejszę, prawda? No, dokładnie. Poczekam sobie żeby mieć tutaj 100. Aha, i widzę, że tu mi zaczyna spadać. A czemu? Zaczyna spadać mój wpływ. To jest... Nie, dlaczego mi to spada? Nie rozumiem trochę. Okej, no chyba będziemy musieli to zostawić, bo ja nie wiem, czemu mi to spadać wpływ. Idźcie tu, do tej 50. O, i super. Dokładnie tego oczekiwałem.
<clears throat> Proszę, powiem wam tak, towarzysze, niby na razie są przygotowania i to jest nudne, ale towarzysze, później będzie wielka wojna i już nie będzie nudno. O, na przykład jest teraz wielki bunt, jak sami widzicie. Wielki bunt i teraz na przykład musimy niszczyć wszystko. Ustawić tylko moje jednostki, żeby one tutaj terminowały wszystko, ale widzę, że chyba są już nawet ustawione pod to. Więc tylko wystarczy, towarzysze, poczekać, aż oni umrą. To są jacy trochę jakobińscy, tak, jakobińscy. Więc tylko zobaczcie, towarzysze, jakie te okienka sobie lecą. Oni sobie zdobywają sobie oczywiście doświadczenie. Ja sobie po prostu czekam, aż te wszystkie bunty sobie umrą. O właśnie. Tak, armijka po armijce. Jak to wygląda ze strony tutaj tych buntowników? Op. 17 minut. No widzę, że 1200 jednostek, więc czuję, że zaraz coś jeszcze mocniejszego walnie. <clears throat> No tu coś mocniejszego może walnąć. Ile tego jeszcze zostało? Prawa strona, no trochę tego po prawej stronie jest. Faktycznie. Ale to niedużo widzę, bo już moja armia naciera na nich. Tutaj co Aragon chce ze mną sojusz? Właśnie, jak tam wygląda tutaj ten półwysep? To, no, półwysep chyba tak. Powiem wam, że nie wiem. <clears throat> Nie dziwię się, że Aragon chce sojuszu z racji tego, jak on wygląda. Absolutnie się nie dziwię, towarzysze, powiem wam tylko tyle. Widzę, że forty się tworzą bardzo ładnie, linie kolejowe też. Kolejni buntownicy się rodzą. Ile tu jest? No, już to była maksymalna ilość tych, znaczy no, to calutki bunt widzę, że wybuchł tych Jakobinów. 10 milionów, które miało wybuchnąć, to właśnie wybuchło teraz. Ja właśnie rozgrywamy, chciałem przypomnieć. Rozgrywamy te wszystkie armijki. No bo to już jest, powiem szczerze, nic, towarzysze, dla mnie. To już jest nic. No ale to trzeba jednak zebrać tą większą armię, no to inaczej, towarzysze, powiem wam, nie zdziała. Więc umówmy się, towarzysze, może tak. Ja sobie, chociaż nie będę nic przewijał. Po prostu, towarzysze, w tym odcineczku dalej będziemy sobie prawdopodobnie tworzyć armijkę. A jak na razie dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszam do następnego filmiku. Na razie, cześć.